Firma Agroskład Nowakowski jest rodzinną firmą z ponad trzydziestoletnią tradycją. Mieścimy się w województwie zachodniopomorskim. Nasza główna siedziba jest w Maszewie, w powiecie Goleniów. Specjalizujemy się w zaopatrywaniu gospodarstw rolnych w środki do produkcji rolnej, takie jak nawozy, środki ochrony roślin, materiał siewny, pasze. Posiadamy kilka swoich punktów sprzedaży detalicznej, takich jak sklep rolno-ogrodniczy, dwa składy opałowe, market budowlany. Naszymi klientami są gospodarstwa rolne specjalizujące się w produkcji zbóż, rzepaku, kukurydzy, buraków, głównie z terenu północno-zachodniej Polski.
Z firmą Sumi Agro współpracujemy od wielu lat. Prawdopodobnie będzie to dwadzieścia pięć lat, kiedy robimy jakieś wspólne biznesy. Sprzedajemy dużo produktów Sumi Agro, nie tylko Mospilan, to również Inazuma, bardzo skuteczny również insektycyd. To również fungicydy, to również aminokwasy, które Sumi Agro produkuje. Mospilan jest jednym z najbardziej sprawdzonych insektycydów na rynku, jednym z najbardziej łagodnych w działaniu i zarejestrowanym w wielu uprawach. Klienci wracają, są zadowoleni. Myślę, że to jest najlepsza rekomendacja dla, dla firmy Sumi Agro i produktu Mospilan dwadzieścia S P.
Prowadzę rodzinne gospodarstwo z moim tatą w miejscowości Czarnogłowy w powiecie goleniowskim. Około stu hektarów, produkcja głównie roślinna, w tym rzepak, ziemniaki, kukurydza. Produkt Mospilan dwadzieścia S P stosuję od początku, kiedy prowadzimy gospodarstwo, w ziemniakach do zwalczania stonki ziemniaczanej, w rzepaku na przykład do zwalczania szkodników łuszczynowych. Cenimy sobie jego bezpieczeństwo, szeroki zakres temperatur, który działa w tych temperaturach, no i przede wszystkim dużą ilość szkodników, którą zwalcza.
Z firmą Agroskład współpracuję od wielu lat. Zaopatruję się tutaj głównie w nawozy, środki ochrony roślin, a także w materiał siewny. Z współpracy jestem bardzo zadowolony i myślę, że dalej będziemy tutaj współpracować.